Siema, pokażę Wam dzisiaj, jak ściągnąć program do nagrywania, czyli Bandicam. Wchodzimy w swoją przeglądarkę i wchodzimy w link Bandicam, czyli bandicam.com. Ok, już jesteśmy na stronie. Pod obrazkiem mam napis Go to the download page. Wciskamy na niego. I gdy już wcisnęliśmy, mamy tutaj znów stronę i klikamy w Click here the download. Gdy wciśniemy, możemy już ściągnąć. Zapisz plik. Ok, gdy nam się ściągnie. Ok, już się ściągnęło. Wchodzimy w folder zapisu. Ja mam taki specjalny. I wchodzimy w tą instalkę. Uruchom. Wybieramy jaki język. Ja wybieram polski. I dajemy dalej. Zgadzam się. Tutaj możecie odznaczyć, ale ja wolę tak. Folder docelowy i dajemy zainstaluj. Później się nam zainstaluje i ukaże nam się takie coś. Tutaj są ogólne, czyli tutaj folder docelowy, czyli gdzie mają się zjawiać nasze filmy, które zakończyliśmy wideo. Tutaj kiedy mamy zacząć, a kiedy zakończyć film. Ja dałem F7 i kiedy pauzę F9. Tutaj kiedy nam zrobi screenshota, F11, czyli zrobi nam zdjęcie z gry albo z czegoś, a tutaj jest o tym programie. Myślę, że to na tyle. Dzięki.